Cześć wszystkim, z tej strony Albi i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj zajmiemy się nową gazetką Just Kick-it numer 9 z 2016 roku z wieloma dodatkami, dlatego zaraz przejdziemy do unboxingu. Teraz jeszcze kilka słów o Ekstraklasie, która trwa w najlepsze. Była przed chwilą dziewiąta kolejka, no i Legia Warszawa, jak było bez formy, tak wciąż jest. Przegrywa kolejny mecz, nawet w naszej Ekstraklasie, po tym jak przecież mocno skompromitowało się w meczu z Borussią Dortmund. Porażka 3-2 z Zagłębiem, chociaż ten mecz można było wygrać. Pazdan z strzelonym samobójem oraz Nemanja Nikolić, który nie wykorzystał jedenastki. No i Zagłębie wygrało ten mecz 3-2. No zobaczymy, co sądzicie w komentarzach. Czy Legia podniesie się jeszcze, czy uda im się mimo wszystko zdobyć Mistrzostwo Polski, bo na razie na to nie wskazuje. 14. miejsce to jest zdecydowanie duże rozczarowanie dla włodarzy Legii Warszawa. Ale teraz może do unboxingu tej oto gazetki. Czeka nas dużo dodatków, więc zapraszam serdecznie. Witam serdecznie w unboxingu gazetki, która wyszła dzisiaj, wtorek, 20 września. Nowa gazetka, jeszcze wam pokażę, za 11,99, a więc 12 zł. No i dodatki to mini puszka, niestety pusta, no ale cóż, jakbyśmy mieli w sumie 6 saszetek, to byłoby no naprawdę już bosko. Pusta puszka może się przydać na przykład do przechowywania kart jeszcze z sezonu 2016. No i już z nowej 2017 mamy limitkę Jamesa oraz jedną saszetkę. Tu też jestem ciekaw, co mi wpadnie. Do tego mini piłkarzyki. To sobie może <laughs> krótko przetestujemy. A teraz to otwieram. Gazetka jest mocno zapchana. Ok, więc jedziemy z tym koksem. Z tyłu już widzicie pocztówki, chociażby Michała Pazdana. O, dobra, mamy to. No ja nie jestem pewien, czy ta limitka Jamesa Rodrigueza jest dostępna też w jakichś innych tam zestawach albo lub tak dalej. Ale na pewno jej nie miałem. To chyba moja pierwsza w barwach reprezentacyjnych, więc to naprawdę miło. Ok, folia na bok i mamy całą zawartość. Ta puszka. Gazetka to zaraz wam ją pokażę dokładniej. To też na bok. No i co? No to może najpierw wam zaprezentuję tą puszkę. Ona jest w takiej folii. No i jest pusta oczywiście. Jeszcze wam pokażę. Pusta puszka. Ale chyba jest nowa. No jest chyba nowa.
Mi się wydaje. Dobra, zamykamy ją. Do przechowywania kart na pewno fajna sprawa. No szkoda, że nie ta najnowsza z tego 2017 roku, ale trudno. Kładziemy sobie może tutaj. O, tutaj sobie położymy. No i dobra. Te piłkarzyki to sobie może rozetniemy i wam szybko pokażę, jak one się prezentują. No tutaj mamy te dwie brameczki. Wiecie co, ja teraz nie będę tego składał, bo to widać trzeba złożyć. No i tutaj tak się strzela. Mamy trzech czerwonych piłkarzy i trzech żółtych. Tak to wygląda. No ja to po filmiku może sobie wypróbuję, czy to w ogóle działa, jak to jest. Na pewno, no, całkiem ciekawa sprawa. No fajnie. No i dobrze, to może odłożymy na bok, bo potem miejsca już nie będzie. No i tak, mamy tutaj limitkę Jamesa Rodrigueza. On chyba właśnie w takiej pozie jest na saszetce. Teraz akurat nie mam z nim saszetki, ale wiem, że właśnie w takiej jest. W białych koszulkach reprezentacji Kolumbii, 105 na pomocy, więc no całkiem mocny. James Rodriguez, zawodnik Realu Madryt, macie koda, a co mi tam. A więc limitkę sobie tutaj postawimy. Saszetkę otworzymy zaraz. No i najpierw jeszcze pokażę wam, co jest w gazetce takiego ciekawego. Na gazetce mamy Lewandowskiego, Messiego oraz Ronaldo, a kto by inny mógł taką właśnie gazetkę tutaj <laughs> być z przodu takiej gazetki, teraz straciłem słowa. Oni są warci krocie gwiazdy futbolowe, czyli chodzi właśnie o tych zawodników. Tutaj jest pokazane, jakie są dodatki. No i 7 plakatów, między innymi zawodnik Śląska Wrocław, jest to Ryota Morioka, no naprawdę świetny japoński zawodnik, jeden z najlepszych w Ekstraklasie moim zdaniem. Tutaj mamy reklamę najnowszych kart, spis treści, co tutaj dalej, coś o nowych kartach, czy nie? Dobra, tutaj o tej puszce, tutaj właśnie o dodatku, parę informacji. Kolejny krok do mundialu, no po meczu z Kazachstanem 2-2, kolejne mecze z Armenią oraz z Danią, więc taka wzmianka właśnie tutaj. Nasz drogi Arek, Arkadiusz Milik, naprawdę świetna forma w Napoli. Na razie w 100% udaje mu się tutaj Higuaina <laughs> zastąpić, więc naprawdę jesteśmy dumni z niego. No szkoda, że w reprezentacji tak nie strzela, no ale myślę, że w końcu ten czas nadejdzie. 7, niedługo siedmiu wspaniałych, tu piszę niedługo, chociażby Thibaut Moulin albo Tomasz Westenicki, Jarosław Kubicki i tak dalej. Czyli pewnie nowe twarze w Ekstraklasie. Najdroższe gwiazdy futbolu.
Czyli tutaj jest zestawienie. Luis Suarez 90 milionów, Ronaldo 110, Messi 120, więc no znów Argentyńczyk wyprzedził tutaj Ronaldo. Lewandowski mamy 75, więc się nic nie zmienia u Roberta. Następnie wzmianka o Wayne'u Rooneyu, przebieg jego całej kariery. Kto zgarnie koronę Ekstraklasy, między innymi Nicki Bille Nielsen albo Nemanja Nikolic, który nie strzelił karnego, jak wspominałem już wcześniej. Bayern Monachium kontra Borussia Dortmund. No i plakaty, moi drodzy, Neuer, Boateng, Neymar i tak dalej, największe gwiazdy, ale też z Ekstraklasy właśnie mamy Majewskiego, Radosław Majewski, 30-latek wraca do Ekstraklasy, jak wiemy. Plakaciki, plakaciki, jedziemy dalej, tu jakieś zagadki, to już trochę szybciej przejdę. Claudio Pizarro, koniec ery Bogusława Cupiała z Wisły Kraków, kolorowe jak boisko, tutaj jest odgadnięcie herbów, to wiecie co sobie tutaj może się pobawimy. To mamy FC Köln, tutaj chyba jest Ingolstadt, tu byśmy mieli <laughs> to logo. No, teraz nie jestem do końca pewien, tutaj mamy HSV, tutaj Freiburg, a to logo to... No piszcie w komentarzach, jeśli wiecie, może mi wpadnie podczas filmiku, bo no teraz nie wiem. Dobra, następnie listy czytelników, niepowtarzalne stroje piłkarza, więc no nowe trikoty. U Legii się niestety nic nie zmieniło, ale no niektóre kluby właśnie mają zmiany. Pogoń Szczecin na przykład ma teraz inną firmę. Teraz jest Zina, zamiast wcześniej był Nike. Urodziny Michała Pazdana, 21 września. To też o tym wzmianka. Gdzie rodzą się gwiazdy, część siódma już. I tym razem pod lupę biorą São Paulo. Fajne jest to zestawienie właśnie co Just Kick-it. Takie coś wychodzi. Bardzo fajna sprawa. A w następnym Just Kick-icie mamy no też bombę. 12 kart, czyli dwie saszetki z naklejkami oraz dwie karty z limitowanej edycji, więc no jestem ciekaw, jakie limitki będą, ale też z saszetek z naklejkami i z kartami będę się mocno cieszył, więc następny numer również na moim kanale się pojawi, możecie być pewni. A więc tyle do gazetki Just Kick-it. No i teraz jeszcze mamy tą jedną saszetkę z Schweinsteigerem, z Bale'em oraz z Gerardem Piqué. Przypomnienie krótkie. No zobaczymy, czy trafimy rarka. Jestem ciekaw. Trudno by było, bo jedna saszetka to nie 10. Ale zobaczymy.
Dobra. Jedziemy i tutaj mamy Diego Perotti z Romy. Następnie Souza, zawodnik Fenerbahce, Brazylijczyk. Marc-André ter Stegen z Barcelony, fajnie. Zawodnik Barsy, mało ich bardzo mam. Następnie Isco z Realu Madryt, fajnie. Czyli mamy z Realu i z Barsy w jednej saszetce. <laughs> Ciekawa sprawa. Następnie Joe Hart, bramkarz reprezentacji Anglii, obecnie w Torino. A specjalną kartą jest z Realu Madryt Luka Modric. Karta fans, trafia się jedna na 2,5 saszetek, więc no najczęściej wpadająca karta, ale ładnie tego fansa akurat nie miałem. Luka Modric ostatnio w genialnej formie. Naprawdę w Primera Division świetna forma 31-letniego Chorwata. No i tak wyglądała saszetka, szału nie było, rarki nie trafiliśmy. Do tego jeszcze mamy limitkę, która jest w świetnym stanie, naprawdę bardzo ładnie to wygląda, mimo właśnie tych piłkarzyków się nie zgięła ani nie poniszczyła, więc bardzo fajnie. Pusta puszka, no i jeszcze te piłkarzyki, plus gazetka. Tyle w najnowszym Just Kick-it numer 9 wrześniowe. Z Was zapraszam na kolejne odcinki na kanale i żegnam się. Do usłyszenia. Hej!